Oczy pełne łez, w sercu żal, wciąż słyszę twój głos, choć już nie ma cię. Noc bez gwiazd, dzień bez słońca, blask nasz, e, nasza miłość zgasła, jak płomień wiatru, pstryk. Choć serce pękło, muszę iść, nie ma już drogi, by wrócić. Twoje słowa ranią jak ostry nóż, pożegnanie boli jak zimny deszcz. Każda chwila z tobą to piękny sen. Teraz budzę się sam w, pusty, w pustych ścianach. Wspomnienia palą jak ogień w ciepły dzień. Nie wiem, czy kiedykolwiek zdołam przestać tęsknić. Czy kiedykolwiek zdołam przestać tęsknić. Choć serce pękło, muszę iść. Nie ma już drogi, by wrócić. Twoje słowa ranią jak ostry nóż. Pożegnanie boli jak zimny deszcz. Zostawiłaś po sobie pustkę, która nie daje się zapełnić. Każdy krok bez ciebie to krok w przestrzeni. Czas leczy rany, mówią, ale nie ten, gdy tracisz miłość, tracę, tracisz część, część siebie. Choć serce pękło, muszę iść. Nie ma już drogi, by wrócić. Twoje słowa ranią jak ostry nóż. Pożegnanie boli jak zimny deszcz. Każda chwila z tobą to piękny sen. Teraz budzę się sam w, pusty, w pustych ścianach. Wspomnienia palą jak ogień w ciepły dzień. Nie wiem, czy kiedykolwiek zdołam przestać tęsknić. Czy kiedykolwiek zdołam przestać tęsknić. Choć serce pękło, muszę iść. Nie ma już drogi, by wrócić. Twoje słowa ranią jak ostry nóż. Pożegnanie boli jak zimny deszcz. Słońce już nie świeci, tak jak wtedy, gdy byłaś tu. Serce moje smutne jest, bo już nie jesteś moja. Bo już nie jesteś moja.